Moi drodzy, jak wiecie, ostatni odcinek z Among Us bardzo wam się spodobał. Nawet bardziej niż Fortnite ostatnie. Wtedy robiliśmy bardzo fajny challenge, w którym starałem się mówić tylko prawdę, co niestety nie zawsze wychodziło. I skoro takie challenge wam się podobają, dzisiaj zrobiliśmy coś jeszcze mocniejszego. Głównym zadaniem dzisiejszego odcinka było to, że każdy włączył tryb czarno-biały na swoim komputerze i nie widzieliśmy żadnych kolorów. Do tego zmieniliśmy swoje niki na bardzo podobne, więc czarno-białość, podobne niki. Chyba sami już rozumiecie, co tutaj będzie się działo. Do tego, moi drodzy, wróciła stara ekipa po bardzo długim czasie, więc będę ja, będzie Flotarek i będzie Mattyniu. Furmanka niestety nie będzie, ale będzie też nowa ekipa, będzie Gabi, Papryk, Guzik, wszyscy będą. Linki są oczywiście w opisie do wszystkich, więc wpadnijcie. A jeżeli wy chcecie więcej Among Us na tym kanale, a ostatnio gra mi się super, no to wiecie, co robić. Myślę, że takie 7666 łapek w górę będzie fajnym wynikiem, trochę takim diabelskim nawet. No i oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem, będę bardzo, bardzo wdzięczny. A i napiszcie w komentarzu, co jeszcze szalonego możemy zrobić. Chociaż nie wiem, czy da się coś już bardziej szalonego. Biegnę do reaktora, ale będę tam praktycznie ostatni, więc wydaje mi się, że pierwsze co, to będę podejrzany. Tak prawdopodobnie mi się wydaje. O Jezu, kabelki. Dobra, nie jest aż tak źle. Myślałem, że kabelki będą nie do zrobienia kompletnie, ale technicznie naprawdę nie jest aż tak źle. Czekajcie, ja jestem z iloma kreseczkami. To jest bardzo dużo kreseczek, to jest praktycznie najwięcej kreseczek, więc mniej więcej mogę uznać, że on nie jest zabójcą. Tutaj też kilka kreseczek było całkiem takich legit wyglądających. Nie wiem, czy same kreseczki nie są najtrudniejsze do rozwiązania.
Ciało znaleziono w nawigacji.
Ja mogę ogłosić, że 7 kreseczek jest czyste i 7 kreseczek było w medbayu.
Oj.
Plus 6 kreseczek też jest czyste, bo było w medbayu.
A ja mogę uznać, że raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kreseczek też jest czyste, bo
Kryją
Czekaj, który to jest
byliśmy w elektrykalu i mnie nie zabił przez długi czas.
To będzie stare ciało strasznie, bo pewnie podczas reaktora.
A śmierdziało już?
To było ciało pewnie podczas
No, cuchnęło właśnie już w elektryku, no.
Znaczy, no ja tak powąchałem to ciało, ale takie, no takie jeszcze...
A polizałeś?
Nie.
Jeszcze ciepłe.
Wiesz, jakby...
To zależy, czy robaczki już były, czy nie.
To może drugie ciało.
Jeszcze nie chyba, tak mi się wydaje.
Okay. Czyli świeże.
Dobra, powiem tak.
Świeże ciało.
Oj, Mati zaraz znowu kogoś odstrzeli.
Ale-
To jest fajne.
To chyba self-report, co?
dawaj,
Self-report, self-report.
No, tak, oczywiście.
Nie.
Nie, to self-reporta nie było. Tutaj to jest jakieś...
Widziałem
Czyli tutaj jakieś morderstwo.
Co widziałeś?
kogoś białego. To może być 6. Tylko nie wiem, którym ja jestem.
Albo dwa.
Nie, no ja byłem z
Siebie samego.
Ja też nie wiem w sumie, który jestem.
To może być 6, 2.
Nie, 6 to nie był, bo 6 się skanował.
To może to być 2.
Siódemka też się skanowała na 100%.
Ale się kryją.
Ale ciało mogło już tam leżeć.
Policzyłem go.
A Gabi, gdzie ty byłaś? Bo nic nie mówisz.
Ona umarła.
Bo nie żyje chyba.
A.
Ona była...
Ja Hogiego widziałem, on by mógł mnie łatwo odstrzelić w elektryku i on był cały czas po lewej stronie, to prawda.
Mateusz, a gdzie byłeś w sumie?
Nie wiem, powiem wam szczerze, ja nie wiem,
Dobra, skip czy głosujemy na kogoś?
Mateusz, Skip, skip.
Już tak tyle trwa ta rozmowa, że nie wiem, gdzie byłem.
Może to czwórka.
Ja skipnę, bo to no nie ma.
Ktoś zagłosował!
Mateuszek zagłosował.
Nie zagłosowałem, ja jestem biały, debilu.
Dobra, moi drodzy, naprawdę tutaj Zaczyna się robić niebezpiecznie. Nie wiem, kto jest kim jeszcze, nie ogarniam. Wiem, że Admiros, czyli jedyneczka, nie zrobiłby self-reporta. Admiros to jest taki, wiecie, dobry, dobry chłopczyk, grzeczny, więc on nie powinien tego robić. I wydaje mi się, że nie jest na tyle tutaj sprytny, chociaż grał też kupę lat w Garry's Moda, więc powinien znać się na przebiegłości. Znowu mamy reaktor, więc tutaj trzeba dość szybko pobiec. Prawdopodobnie zanim tam odbiegnę, to już się naprawi. Wydaje mi się, że praktycznie zawsze, kiedy jest reaktor... Okej, na dole jest właśnie Admirosek, a na górze dwójeczka. No ciekawie tutaj się zapowiada.
Na elektryku na górze przy wencie, czy ktoś z was na kamerach siedział?
O! Czwórka śmierdzi, czwórka śmierdzi.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja siedziałem na kamerach, ale jakby tylko mi migały takie 1, 3 i...
Ty, a czwórka nie szedł w
A kto to jest czwórka?
Bo
ten?
Nie wiem, kto to jest czwórka.
nie mógł z elektryka
Manojek.
No ty!
uciec, bo tamtędy biegłem, więc musiał wentem polecieć.
Ja jestem czwórka, no to czemu ja niby śmierdzę?
Ty jesteś czwórka.
No, <laughs> byłeś teraz w elektryku, wychodziłeś z niego i się cofałeś do niego.
Nie byłem w elektryku, co ty zmyślasz za głupoty?
Nie z elektryka, tylko w tym musiał być, w kamerach. Tam było ciało.
Guzik, który ty jesteś numer?
A co cię to?
Bo Guzik jasno próbuje mnie
O!
Oho,
wrobić w tym
O!
kwestii.
momencie, bo ja w tej rundzie nawet nie byłem blisko elektryka, byłem teraz...
Ej, przecież byłeś teraz przy wejściu do elektryka.
Nie byłem! Byłem najpierw w reaktorze,
Nie wiem, ja byłem w reaktorze i później z dwójką biegłem do nawigacji.
Jezus, jak on się drze.
a potem przed kamerami stałem i robiłem kabelki. I tak się skończyło moje przy ten.
Gdzie robię? No, a teraz skończyłeś przy wejściu do elektryka.
Nie jest! Skończyłem przy kamerach robiąc kabelki.
Wchodzę do elektryka, on ty wychodzisz, widzisz, że ja wchodzę i się cofasz i wtedy jest report.
Dobra, Guzik, czy ktoś wie, który to jest guzik? Ja 100% na niego głosuję, bo próbuję mnie jasno wrobić w
Ale
Nie wiem, który, ale też bym
tym momencie.
nie,
zagłosował, bo
Nie mam pojęcia też.
Guzik, skąd ty miałeś jeszcze trzecią osobę w elektryku w tym momencie?
Nie, mówię, że widziałem, jak on wychodził z elektryka.
Guzik.
No, gówno
Ale kiedy?
Ej, to który to jest
widziałeś.
Teraz,
Raz, dwa, trzy, cztery,
guzik?
dosłownie pół
Kiedy?
pięć, sześć.
sekundy przed reportem.
No, nie no, przecież ja...
To ma najwięcej silo.
Ale przecież tylko ja wbiegłem do tego, ty biegłeś za mną, jeżeli to ty
To ma najwięcej kresek.
Ja bym powiedział, że to jest guzik, bo jasno teraz próbuję mnie wkopać, chociaż nawet nie byłem blisko tam.
byłeś po środku. Ale dlaczego guzik w ogóle, no? To mnie ciekawi.
I to już jest kolejna runda, w której guzik próbuje kogoś wkopać.
Dobra, bo 25 sekund
Ewentualnie
No to
zostało.
to może być Manoyek
już, ja mam tutaj
Tylko który to jest
i
guzika.
guzik?
Hogaty.
Ten najwięcej
Który to jest guzik?
Guzik, jaki masz numer?
kresek.
Najwięcej kresek!
Guzik to najwięcej kresek.
No to ja daję swój głos za taką
Najwięcej, no. Ja też.
To może być i Hogaty, i Manoyek w takim razie.
chamską próbę wkopania.
Jest taka szansa, jest szansa.
Tak, bo to też być... To też może być No ja nie wiem.
No trzeba zwracać na to uwagę.
Kto był po prawej stronie?
Być, no.
Kto był po prawej stronie na tym, na sterowaniu?
Nie wiem, który to guzik.
Wyrzuciliśmy sobie pana kolegę. No i jakby ja też nie rozumiem, czemu guzik na mnie coś mówił. Przecież ja nawet nie byłem blisko elektryka pod koniec tamtej rundy, prawda? No nie, mi się wydaje, że w tym momencie najlepiej by było dla mnie, gdybym się z Hogatym trzymał, bo Hogaty jakby mniej więcej jest pewny, że to jestem ja. Hogaty z tego co pamiętam miał 8. Będę biegał za nimi. Jeżeli mnie teraz dwójka odstrzeli, co jest całkiem możliwe, to będzie troszeczkę głupie. Kurczaki, no biegnę za tą dwójką. Dwójka trochę mi śmierdzi, ale jedziemy... Tak właśnie myślałem, panowie. Kurczaki, coś tak czułem, że to jest dwójka, tylko ja nie wiem, to jest dwójka i to jest najgorsze. Nie mam pojęcia.
Łatwiutko.
Łatwiutko, tak o.
A mówiłem, że dwójka.
No, się, no.
Mówiłem, że dwójka.
Moi drodzy! Ach, znowu to samo, więc no co, pozostaje nam tylko i wyłącznie robić tutaj zadanka i mam nadzieję zrobić coś ciekawego. Z tego, co mi się wydaje, jesteśmy z jedyneczką. Trochę się martwię grać, bo wiecie, jakby zawsze praktycznie gramy z ludźmi, których dobrze znamy. Jakby ja wszystkich chłopaków dobrze znam, ale dawno na przykład z niektórymi nie gadałem. I wiecie, wiem, że Floty też ma 1000 IQ w takich gierkach. O nie, co się stało?
Dobra, słucham, jedyneczka, jedyneczka, cicho, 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 jedyneczka.
Ja? Nie, nie,
Cicho, cicho, cicho.
Nie, nie, nie,
Nie, mów, mów,
Nie, ale poczekajcie, Admiros naprawiał reaktor ze mną.
Nic nie robiłem, nic nie robiłem, okej? No ja naprawiałem z kimś reaktor i po czym
byłem w adminie.
Wszedłem do reaktora od dołu.
jakby trzy dwie osoby się zleciały, jak już był naprawiony i my wychodziliśmy.
Mati, mogę ci powiedzieć, gdzie nie było na pewno ciała, bo gdy odpalił się reaktor, pobiegłem w drugą stronę. Nie było w nawigacyjnym, shieldsach komunikacyjnym i w storage'u.
W elektryku też nie było, bo teraz byłem w elektryku.
Uwaga! Moi drodzy, ciało było. Dym, dyry, dym, dyry, dym.
Nie no, byliśmy tam przecież.
Security.
Ja byłem z guzikiem byłem teraz.
No dobra, chyba skipik.
wiem, z kim byłem.
Miejcie na oku papryka, nie wiem ile ma kresek.
Ok.
No tutaj raczej nie ma sensu pokonywać nikogo. Tak coś mi się wydaje. Ale no ciekawe, ciekawe, czekajcie. O nie, prawie nacisnąłem kill zamiast use. Mamy tutaj, ty sam ktoś jest w nawigacji. To nawet nie jest aż takie głupie, żeby teraz tutaj pobiec na przykład. Dwójeczka. Dobra, jechanka.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Admiros, sorry. Jakby, co robiłeś? Pytanie, wiesz.
O, to jest standardowe pytanie.
Jezus, Admiros.
Byłem w kafeterii.
Gdzie teraz Okej, a wcześniej?
Kurwa, flothar. Tego, no. Przechodziłem przez to lewo, tam gdzie są te meteoryty strzelasz, stamtąd przechodziłem.
No to jest To jest prawo.
Tak. To jest, z prawo przychodziłem, ale poszedłem w lewo, przez kafeterię i na górę tam.
Znaczy ja byłem wcześniej przy adminie, potem poszedłem na dół do storage'a.
Ale teraz, jakieś 2 sekundy przed zgłoszeniem ciała, ktoś przebiegał obok nawigacyjnego pomiędzy tlenowym jeszcze.
Matim już robiłam w elektryku zadania, potem poszliśmy na upper i lower engine, a teraz byliśmy w reaktorze, więc...
Tak, Tak. To prawda, ja chcę powiedzieć, że Gabi jest git, bo miała sytuację, w której mogła mnie tak.
Guzik. Nie będę głosował na Admirosa jeszcze, ale...
<laughs> Ale jesteś podejrzany, pamiętaj.
Dziękuję. Dziękuję. Ale czuję się podejrzany.
A w poprzedniej rundzie Mati mówił, żeby na kogo patrzeć?
Kto na mnie zagłosował?
Na kamery mówił.
Na mnie kazał patrzeć.
Dobra.
Mhm.
Na kamerę?
Na kamery.
Widzowie, byłem
Stuprocentowo pewny, że to się skończy. Wiecie sami czym. Jednak się nie skończyło, co ciekawe, więc jestem w lekkim szoku, że to jakkolwiek udało mi się przeżyć. To było bardzo, bardzo dziwne. Naprawdę. Byłem stuprocentowo pewny, że ten kill zakończy się moją po prostu śmiercią, ale wydaje mi się, że to Jest przez to, że właśnie są te niki, te kolory, nie za dużo widać. Musimy coś zrobić z Admiroskiem, bo zaraz się skończy tak, że wiecie, no, że będzie problem. Czekajcie, ktoś wybiegł na górę, tutaj ktoś powinien być, nie? To jakby jest, wydaje mi się, że to jest dobre miejsce, żeby kogoś znaleźć i odstrzelić. W sumie to nawet chciałbym znaleźć czyjeś ciało. Wtedy myślę, że naprawdę bym był taki... O. No halo!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Flothar, czekam na oskarżenia w takim razie.
Nie, ja nie znalazłem ciała, więc się nie odzywam.
Tak, to teraz ja bym chciał...
ale jakby no myślałem, że to będzie początek taki standardowy.
Teraz ja bym chciał mieć 1000 IQ Flothara, ale no to zacznę tak samo. Admiros, gdzie byłeś?
No właśnie ja na to czekałem, aż Flothar zapyta Admiros, gdzie byłeś.
To ja wykorzystam.
Nie zdążyłem.
Chyba, że chcesz, żebym Flotarowi dał tą przyjemność.
Nie no, już obojętne tak naprawdę, bo no, nie zdążyłem wyciągnąć kartki, bo miałem już zapisywać na, ale mówię, dobra, już jakby to nie ma sensu.
Dobra, dobra, do rzeczy, bo zaraz będziesz tyle przyciągał, że nikt nic nie powie.
Tak. Byłem najpierw w elektryku i później poszedłem robić shieldsy. I to tyle, co pamiętam. Dużo zapamiętałem.
Czyli mówisz, że zakończyłeś w Shieldsach, tak?
To ja nie potwierdzam tego.
Okay.
Ej, ale Admiros, ja za tobą biegłem, przecież ty O2 naprawiałeś na górze.
Ale, no ale o dwa to było jakby...
To było wcześniej, to prawda, to
To
No
było już
było no tak
tak.
dawno temu.
na samym początku, ja mówię to dwie ostatnie misje, które zrobiłem.
Aha.
Misek to możliwe, że
Po lewej
Dobra, nie wiem, skipuję to,
ja.
stronie, tak.
skipuję.
Tak, ja po lewej stronie, chyba Flothar i ty tam byłeś, nie wiem.
Ale chaos jest.
Ja byłem i skończyłem na kamerach.
No, ale
Wiem, że mijałem
No
strasznie nas robią.
Adiego przy elektrykalu, ale...
Bo ja nie mam misji już do zrobienia także.
Strasznie nas robią, panowie.
Same, same.
Dobra, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Jakby, ja wiem, że ja troszeczkę wkopuję Admiroska za każdym praktycznie razem, ale no nie jest to aż takie oczywiste, co tutaj się dzieje. Ja mogę już po prostu mówić, że mam wszystkie zadania i będzie trzeba wyłapać po prostu kogoś, kto jest gdzieś sam. Tutaj wszyscy chłopacy z tego, co widzę, chodzą razem. Zadania idą bardzo, bardzo, bardzo szybko. Nie no, mi się wydaje, że jeżeli teraz czegoś się nie zrobi, to będzie z tym spory problem. Tylko nie wiem w sumie, co można by było z tym zrobić.
Ale co jedynka?
Na moich oczach jedynka wbiegał z drugim innym chyba z ósemką do elektrykala.
Mhm.
Ja specjalnie poszedłem w prawo, cofnąłem się i na środku elektrykala ciało leży ósemki, a jedynka wentem uciekał. Nawet było widać, jak dupą wenta przyczyścił jeszcze.
Ale jakby mnie nawet nie było na dole, ja byłem na górze w kafeterii kończyć ostatnią misję, a jeszcze wcześniej byłem na kamerkach i tam było dużo osób.
No to był
No i poszedłeś z kamerek w dół za ósemką i poszedłeś do elektrykala i tam zabiłeś Hogiego.
Admiros, ale czy... Poszedłeś w dół i biegłeś... Znaczy... Ale to kiedy to mówisz, że to było?
No przed sekundą, na moich oczach ja wbiegam do
Ale to nie jest możliwe.
No to
elektrykala.
To nie jest możliwe.
ja byłem jakby...
Czemu?
Bo ja jedynkę widziałem, nie wiem, jakieś 15 sekund temu, kiedy schodziłem z admina i biegł na prawo całkowicie, na shieldsy i na nawigację.
No to...
A ja widziałem jedynkę w kafeterii i to się potwierdza tak jakby.
No bo oni Bo byliśmy
A ciało
I widziałem
na
było
przed chwilą
Ale gdzie ty
dole.
gdzie?
widziałeś w kafeterii?
kogoś, kto wbiega do elektryka.
Przed chwilą jedynka przyszła z prawej strony od
Okej.
Dobra, Papryk,
storage'a.
A, no to może wrócił, no to mógł wrócić,
jaki masz numerek?
Przyszedł
Jaki masz
no.
ze storage'a,
numerek?
Ten, co zgłosił.
spotkał się ze mną i Hogim po środku mnie przy wejściu do elektrykala. Ja poszedłem w prawo do storage'a, oni wbiegli razem do elektrykala.
Ja się cofnąłem, żeby ich sprawdzić.
Oj, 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 Papryk.
No co?
Czuję zapach sera.
Mi też to śmierdzi strasznie.
Czuję zapach kłamstwa, ponieważ ja szedłem z admina storage'em do reaktora i nie mijałem ciebie.
Ale no patrz, posłuchaj.
No nie mijałem, kurde.
Posłuchaj.
Jak to się
Posłuchaj.
No tak, no ja nawet widziałem
stało?
Ja jakby
Flotiego.
Sam Flothar powiedział Admiros na ciebie, sam Flothar to powiedział.
słabiej trochę gram.
No tak, i teraz, nie wiem, Imo, ja widziałem i Imo,
Tak.
Tak.
I w poprzedniej rundzie powiedziałem, że nie jestem już pewien,
ty...
No dobrze, ale jak...
ponieważ byłem sam na sam z Admirosem i teraz widziałem go w kafeterii.
A to nie jest trochę tak, że Papryk teraz w tym momencie wykorzystuje to, że
No.
Tak, ja wykorzystuję.
jakby spore, no jednak...
Dobra, Adrian, bo ty będziesz kolejny do odstrzału, posłuchaj mnie. Po co mam wymyślać historię, jak widziałem, jak na moich oczach zabija i zgłosiłem ciało?
Dobra, jakby ja już podjąłem decyzję.
No dobrze, ale to każdy może powiedzieć, a Flothar jakby jest mocnym autorytetem, wszyscy najeżdżali cały czas na Admirosa, więc ja mówię tylko, że to jest najłatwiejszy cel,
Jesteś po prostu impostorem.
No dobra.
a ja go widziałem jakieś 20 sekund
Dobra,
Mam
wcześniej.
bo ty jesteś z
jedynkę w niku, każdy wie, że mam jedynkę.
Dobra.
Admirosem razem, no w
To jest
Tak, no pewnie.
takim razie, bo go kryjesz.
najłatwiej.
No oczywiście, że tak.
No dobra, no to GG.
Jeżeli jest Admiros...
Dzięki, Mano, za krycie.
O.
<laughs>
Czemu wy go bronicie?
Mówiłem wam, mówiłem, jesteście takimi kasztanami.
Czemu wy bronicie Admirosa? Przecież on mnie zabił.